Cztery.
Koko, koko, euro, spoko, piłka leci wysoko.
Dzieci świętowanie zaczęły nieco nieśmiało, ale z każdą minutą zabawa się rozkręcała.
No śpiewali, rozdawali nagrody, były różne konkursy.
A dzieciaki poza sceną pokazały inne swoje talenty i trzeba przyznać, że są one ponadprzeciętne. Przecież nie każdy potrafi zrobić salto. Dla nich to nic trudnego.
Normalnie kiedyś tak robiłem na Szczywnicy, co mieszkałem z moim kolegą. No i się nauczyłem.
Tutaj popularny jest le parkour i breakdance.
E, umie tak, stać na rękach, chodzi na rękach. No dawaj. E, to tak polega, żebyś do sportu, do, do sport uprawiać. Tak to teraz próbuję jakieś manuala w, dłużej pojeździć na tym kółku po prostu.
Na Placu Wolności każdy mógł to zobaczyć, ale chociaż sztuczka wygląda na łatwą, z pewnością taka nie jest. I robi wrażenie, podobnie jak urozmaicająca zabawę kapela młodzieżowa.
Gramy muzykę z serca, która nam tam bije gdzieś, akurat padło na to, że jest to hip-hop i po prostu szerzymy swoją zajawkę, gdzie możemy.
Tarnowskie Góry przyjęły ich życzliwie.
Bo dzisiaj najpiękniejsze święto, Dzień Dziecka, czyli nasze święto, nas wszystkich. Super impreza dla dzieci, konkursy, skakanie, śpiewanie. Teraz jest występ zespołu hip-hopowego, dzieci poszalały.
I nie odstraszyła ich pogoda, która delikatnie mówiąc nie dopisała.
No to są dzieci wytrzymałe, one już <laughs> nieraz taką pogodę wytrzymały. Świetnie jest, no mimo wszystko bawią się, skaczą.
Strasznie dużo dzieci się maluje, wymyślają Spidermany, czaszki, yy, SpongeBoby, wszystko po prostu. Motylki, nawet, nawet jednoroczne dziecko się malowało przed chwilą.
Takie szaleństwo jest możliwe tylko jednego dnia, pierwszego czerwca.
To jest takie święto obchodzone dla Dnia Dziecka, no. No, takie, żeby uświęcić ten Dzień Dziecka, że to dziecko jest chyba.
W tej imprezie jest jednak drugie, znacznie poważniejsze dno.
To są to dzieci właśnie z takich rodzin, gdzie są problemy, gdzie występuje alkohol, gdzie te dzieci są zaniedbane i to jest do nich też jedyna okazja, żeby właśnie móc się zabawić, móc być pod opieką, poznać, że można się bawić inaczej, a nie tylko widzieć niestety te ciemne strony życia, które ich spotyka w ich rodzinnych domach.
To podopieczni świetlic środowiskowych Towarzystwa Przyjaciół Dzieci i Świetlicy Romskiej, którym brakuje beztroskiej zabawy.
Do nas tak ciągną tutaj, jak to właściwie dzieci z całego centrum tutaj jest, właściwie jak się mówi, dzieci ulicy i e, jak jest taka impreza, no to tym bardziej wiadomo, przyjdziemy, bo to jest też ich rejon. E, no u nas na świetlicy to też czasem odbywają się takie, no ale wiadomo, no w świetlicy lekcje trzeba z nimi robić, prawda?
Spotykamy się często na tym placu, dzieci się znają i chętnie bawią się ze sobą. Nie mają problemu z integracją.
Na raz następny zamówiły jedynie ładniejszą pogodę.